Siema widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z serii Ojciec z Synem. No i dzisiaj co młody? No młody se jedzie do miasta znowu.
Na dziewczyny.
A ja muszę robotę kurde robić. Tutaj jadę ziarna do siewniku dom, potem jadę tym na wieś pole.
W końcu pospałem.
No, jedź, z Bogiem. Nie w siewnik, ty kurde.
Ech.
Nie, Jezus.
Ojciec, to ma za przyspieszenie jak jakiś ten.
No i ty tym nie możesz jeździć. No i widzowie, dobra, to na, nara.
Dobra, ja ojciec lecę.
Jak to mówią. Tak, czyli ziarno damy do siewnika. Yy, potem nawieziemy tym pole. I jedziemy do tego młodego, tego syna, tego, co kupowaliśmy ten tur. No, tylko ja se... Jedziemy chyba po obciążnik tam jaki. I też ziarna chyba tam z przodu jakieś. No, wkłady już są kupione, wszystko zwieźliśmy. Dobra. Ja tu pierwszy raz będę tak z turem jechał. Znaczy nie pierwszy raz, ale wiecie, tak ten kurde, że... No i dobra, jedziemy. Jedziemy tutaj, kurde, zaraz. Jeszcze potem damy ziarno do siewnika. W siewniku nam się kończy. No i jadymy do, kurde, tego syna, zobaczymy tak jak jego syn tam. Co on tam, kurde, ma. Tam biznes się u niego kręci. Oni se tak z ojcem przyjechali. Kurde, tutaj. No i dobra. Bo to jest tamta chatka obok, naprzeciwko znaczy się. A, tu tą policję już zabrali. No kurde, będą gdzie indziej teraz stoli. No i dobra, bo tutaj to zaraz jest. Damy ten tur tak trochę wyżej. O tak, kurde, jak jeździliśmy tym. Jak jeździliśmy yy, Władimircem. Dobra, to jest tutaj.
No, o.
Dzień dobry, dzień dobry.
No dobry, dobry. Kurde, widzowie, patrzcie jak to...
No tam, po co pan tam przyjechał?
No ja tutaj po te ziarna pewnie bym chciał, o i wam to pan tu ma, potem obciążnik. A to co, też na sprzedaż?
No nie, no wie pan, to to.
To pana własność.
No trzymał się zdrowo, no ale to nie na sprzedaż. No to moje.
A? Dobra, to do wyceny. Ile za ten obciążnik?
Dobra. Za obciążnik, o matko, to jest chyba tona. Nie, to jest sześćset kilo, przepraszam bardzo. No tak, czterysta.
Dobra, a za te ziarna, te dwa?
Yy, no tam dwieście pięćdziesiąt jeden, to bym panu policzył.
A dobra. A mogę się przejechać tym pana?
pięćset plus czterysta, mogę panu stówkę. Może, może pan, może.
Da mi się pan przejechać, dobra. Kurde.
No za to by dziewięć stówek.
Dobra, to ja się tutaj przejadę do pana ojca tego domu, czy jak to tam. Kurde, widzowie, fajny. Ale to w sumie takie jak nasz, no. To się taka dziewięćset dwa, znaczy nie dziewięćset dwa, co ja gadam. tysiąc dwieście dwadzieścia dwa chyba, tak to się mówi. Dobra, ja tutaj panu zajadę. No to dobra. To ma pan kasę.
Dzięki.
Jeszcze, a skąd wy to tak jesteście, że tutaj przyjechaliście?
No, my skąd? No bo wie pan, ja tam jestem ze Słowacji, ojciec z Czech, no bo tam my. No i potem do Czech się przeprowadziliśmy, do, bo w Słowacji jakby się urodziłem i tam ojciec, a w Czechach mieliśmy mieszkanie. No to my z Czech jesteśmy, no i takie właśnie mamy tutaj se kupiliśmy, no bo taniej, no i wie pan jak to.
No, no i fajnie. No ja tu też niedaleko jestem, to... A panie, to, a to się poradzi z dwoma ziarnami?
No nie wiem, no, no nie wiem jak to będzie.
Poczekaj pan, mi tu pan pomoże. Zapnie mi to pan?
No zapnę, zapnę, no podwyższaj. No jeszcze. Jeszcze, jeszcze. A to bo pan to na odwrót to powinno być, ja źle przygotował.
A to nie na odwrót? To na odwrót jest.
Bo tutaj...
No dawaj panie, podniesiemy.
O,
O kurde, jakie drzwi.
o, ciężkie to bardzo, no proszę pana, no ale... Dobra, niech pan teraz podjeżdża.
Dobra.
Oho, pykło.
Dobra. Kurde, teraz ciągnik się przechylił.
E, no z ziarna mi się wyrówna.
Ale zobaczymy, bo to chyba tonę waży jedno, nie?
No, nie wiem właśnie jak to tam. Chyba strony, no.
No bo Jacek, Jacek wczoraj był i chłopie ledwo co se radził. Znaczy nie radził se w ogóle. Z jednym, a co dopiero z dwoma.
Dobra, panie, ja już jadę w swoje strony.
No dobra. Na razie.
No, na razie.
Kurde, no ja tego... O! Nie, no to se poradziło z dwoma, ale... Co, a wczoraj to ledwo co z jednym szło. Damy to jak najniżej się da, widzowie. Ale opór, kurde. Aż mi ten przechyliło. Aż to mi przechyliło, kurde. No nie no, to jest normalnie. Kurde, to ten obciążnik jest chyba większy. A nie, sześćset kilo. No, ale to kurde se radzi jak... Jak trzeba. Wczoraj to nawet z jednym nie szło, a teraz ten obciążnik i to kurde już idzie. Już pojedziemy na wyjść tam to pole tym nawozem, to jeszcze wczoraj kupywaliśmy. O, no i młody od razu. I proszę, młody se wraca, kurde. A ja z takim ciężkim ciężarem jadę.
A, łociec, wyprzedź mnie, bo ty, ty jedziesz z tymi dziadami.
Ale to idzie opieprz.
Ha!
Dobra, jedź już pierwszy tą. Ale to idzie, kurde, z tym. Młody to z tym obciążnikiem to tak se radzi, że... Młody, słyszysz mnie?
No słyszę cię, łociec.
O kurde. O kurde. O kurde.
O tam, łociec.
Co to się stało? Jezus Maria. Ale mnie wzięło normalnie, nie mogłam wyhamować.
O kurde. O matko.
Czekaj, bo blok blokujemy.
Panie, stój.
O. Dobra, już puść go.
Przyjeżdżaj tutaj z tym, z tym do, y, rozsiewaczem.
Już ojciec.
Ursusem przyjeżdżaj.
Którym Ursusem?
No, tym sześćdziesiątką przecież, a jakim no. Ja tym robię, a tu M F jest, ale żeś odstawił to auto normalnie.
Dobra, ojciec, jadę już.
Aha, tylko czekaj, to teraz... O! Czekaj, ja muszę się postarać i to wyciągnąć jakoś. O kurde. A, a, kurde, a, a to też kurde.
Dobra, ojciec, też biorę ten.
O kurde. Rozsiewaczem do wapna, wiesz, którym.
No wiem, wiem, którym. Ojciec, co muszę tą bramę otworzyć tylko.
Nie no, z jednym to to jest taki luz, ma ten ciągnik.
Dobra, ojciec.
Aha, miałem mówić, że ma luza. Już by się znowu wykoleił. No chodź tu jedź. I tak bokiem zajedź, tak wiesz. Pokaż, daj mi ciągnij, bo ty nie wiesz.
No wiem jak, no wiem jak, ojciec.
Nie tędy! Co ty to robisz? Daj! Kurde. Patrz młody, o tak. O kurde. Młody!
No.
Chodź tu, trzeba pomóc.
Dobra.
Czekaj, podniesiemy to, bo...
O.
Kurde, tak tylko to nie zrobimy. Dawaj, młody!
O!
Żeby się sypało, żeby się... O, dobra.
O, dobra, sypie się.
A, żeby nie całe też, kurde.
Ile tu weszło? Trzy storcy.
Ja tam młody jadę rozsiewać, a ty możesz y, natura se wejść to ziarna i do siewnika dej.
No dobra, ojciec, dobra.
No ja pojadę to rozsiewać. To i więcej tego wsypiemy, bo to panie stący. O, i całe weszło. Dobra, to tam najwyżej się gdzieś to rozładuje. Dobra, to ty tam młody to pakuj. Ja to pojadę porozsiewać. No nawet sobie mogę odkręcić to. A ty młody to wiesz, że to się, to po tym się rozsiewa? Od razu?
No można przecież po zasianym.
A, dobre, można, no.
To ten nawóz podbije do pięćdziesięciu procent, potem co jeszcze ojciec będzie spryskać te, żeby było sto procent nawiezione.
Sprysko ome, sprysko ome. O, bo ty to się znasz na tych nawozach, bo ty to tam w Ameryce robisz.
No ja to tam wszystko w Ameryce ojciec robię, no. Z wujkiem takim, bo tam jest wujek taki. Z Ameryki. Też. I to tam...
Dobra, to...
Y... Ojciec, ja jeszcze pojadę gdzieś polonezem.
No to jedź. Jedź, ja tutaj to rozsiewam to. No to nawiezione było w stu procentach. Dobre plany były. A na sąsiada pole nam wapno wyleciało i sąsiad ma wapnowane.
Dobra, tak pewnie na trzy przejazdy. Może cztery będzie. Ja się z wami już żegnam, widzowie. Do widzenia, no.
Na razie.